Ponad miesiąc to miejsce stało puste. Dziś zajął je nowy przewodniczący Rady Miejskiej Skoczowa Jan Krużołek.
Ktoś musiał się podjąć tej funkcji i myślę, że, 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 że jest moją rolą taką, żeby starać się tą radę jakoś poprowadzić do końca kadencji.
Na poprzedniej sesji radni odwołali z funkcji przewodniczącego Andrzeja Baczę. Jedni zarzucali mu, że skłócił radę, inni twierdzili, że odwołanie to kara za publiczną kłótnię z władzami miasta na temat kanalizacji. W efekcie Baczę odwołano.
Na tym poziomie powinniśmy wszyscy wspólnie realizować nasz wspólny cel. Zresztą tak i radni przysięgali, i ja, i to mnie boli, powiem szczerze. Nie tylko radni są podzieleni, ale została podzielona cała gmina i, i to jest, to nie powinno było się stać.
Teraz ponownie pojawił się wśród kandydatów na fotel przewodniczącego, jednak odmówił.
Dwa razy do tej samej rzeki się nie wchodzi. Jeżeli zostałem odwołany w sposób legalny większością, co prawda niewielką, ale większością głosów, stwierdziłem, no teraz będę się skupiał może na czym innym, może taki czas, że należy robić z innej pozycji, pracować dla, dla gminy.
Z kandydowania zrezygnował także obecny zastępca przewodniczącego Władysław Orawski. Jan Krużołek wygrał dziesięcioma głosami. Przeciwnych było sześciu radnych, dwóch wstrzymało się od głosu. Trzech radnych było nieobecnych podczas głosowania.